Dzień dobry moi kochani, Ella Selena, horoskop miesięczny na czerwiec 2024 roku i jak zwykle robię żywiołami, więc teraz dla żywiołu wody, a zatem dla raków, skorpionów oraz ryb. Rozkład robię kartami autorskimi Eli Seleny, czyli kartami swoimi. I już wybieram tutaj dla raków trzy karty. Sekwencja. Uczciwość, zamieszanie i plotka. W tym wypadku radzę, drogie raki, w miesiącu czerwcu postępować bardzo rozważnie, pilnować wszelkiego rodzaju umów, deklaracji, patrzeć na to, co podpisujecie. To także dotyczy oczywiście sfery uczuć, czyli aktów ślubnych. Również w to wchodzi. Dlatego, że jeśli zrobicie coś nie tak, czegoś nie dopatrzycie, tych na przykład takim malutkim druczkiem, co często jest w umowach napisane, to możecie doznać takiego małego wstrząsu, bo tu wielkie zamieszanie, zamieszania nie lubimy, ponieważ zamieszanie roztrzepotuje naszą energetykę naszego ciała, ale również wibracje, które wychodzą, bo przecież nasze ciało wychodzi też na zewnątrz, czyli naszego działania w świecie również. To także jest niedobre. I tutaj karta plotka. Dużo gadania, dużo jakiegoś takiego, takich niedobrych być może słów, bo przy tym zamieszaniu to jest to bardzo uwidocznione. Więc drogie raki, bardzo uważajcie, bardzo ostrożnie postępujcie w czerwcu w relacjach międzyludzkich, na kanwie dnia codziennego, w sprawach zawodowych. Może nie wyskakujcie na afisz, starajcie się troszeczkę trzymać w cieniu. I to samo dotyczy też uczuć. Lepiej postępować rozważnie, lepiej zatrzymać, jak ja to mówię, język za zębami, powstrzymać się od słów, bo słowa czasem wyrzucone jako słowem, motylkiem wyrzucone, a kamieniem do nas wracają. Więc tutaj czerwiec pod znakiem ostrożności. Uważajcie, stąpacie po niezbyt bezpiecznym gruncie, ale do pomocy tutaj jest powołany dla Was anioł, to jest z pierwszej talii moich aniołów, anioły brązowe, a mianowicie anioł matczynej troski. Anioł matczynej troski jest w pozycji odwrotnej. Teraz pokażę Wam pozycję tą normalną. Anioł Matczynej Troski zazwyczaj mówi o opiece świata nad nami, o opiece otoczenia nad nami. I tutaj, ponieważ jest to pozycja odwrotna, to niejako anioł też prosi Was o większy kontakt z aniołem stróżem, czyli bardziej należałoby zharmonizować swoje wnętrze i nie liczenie na to, na tak zwane obiecanki, cacanki. Ktoś tam obieca Wam coś, ktoś powie, och, będzie dobrze, możesz w to wejść. Tutaj raczej uważajcie. O tym mówi anioł Matczynej Troski. Tej specjalnej opieki być może nie będzie, ale ona jest jednak zawsze. Tym razem będziecie tak bardziej puszczeni na żywioł. I teraz mamy jeszcze jeden znak wodny, to znaczy następny. Następnym znakiem są skorpiony. Skorpiony. Trud życia, kontrolowanie i energia. Bardzo dobra sekwencja, aczkolwiek, drogie skorpiony, tutaj będzie od Was los, być może projekcja Waszej duszy, zapis Waszej duszy, będzie wymagał dużej odwagi w realizacji i w podążaniu do przodu, dużej odwagi, dużej mobilizacji. Pierwsze, karta odwaga. Ona również mówi, że nie tylko należy wykazać się siłą i determinacją w postępowaniu drogą życia, ale również ona jak gdyby podpowiada, nie ma drogi do tyłu, nie, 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 musicie iść do przodu i nawet jeśli wydaje się, że trudno, trzeba iść do przodu. Ta karta kontrolowanie to jest karta bardzo trudna i wy to musicie, skorpiony, pokonać, ponieważ możecie czuć się kontrolowane, drogie skorpiony, przez otoczenie, albo wydawać wam się może. To najczęściej to jest to, bo mówimy tak, och, bo ona mi nie pozwala, czy też ja nie mogę. To nieprawda. To są nam, my mamy wolną wolę i tą wolną wolą mamy się posiłkować. Tu nie ma, że ktoś nam czegoś nie pozwala. To są nasze decyzje i my powinniśmy panować nad nimi i nie, no, według mnie takie mówienie, taki sposób na życie to jest wchodzenie w strefę komfortu. Fajnie powiem, tu mi nie pozwalają, tu nie mogę, muszę robić to, co mi każą, a później będzie płacz. Więc uważajcie na to, to trzeba pokonać. Kartę kontrolowania, drogie skorpiony, musicie pokonać i wypłyniecie w światło, wypłyniecie Z mroku wypłyniecie w światło. Tutaj bardzo dobre zdarzenia zamanifestują się na planie materialnym, w kontekście spraw zawodowych, biznesowych, ale również w kontekście spraw uczuciowych. O uczucia też trzeba będzie troszeczkę powalczyć po to, żeby było dobrze. Tu nawet jest możliwość uwolnienia się z pewnej toksycznej relacji. Więc drogie skorpiony, czerwiec będzie miesiącem trudnym, ale będzie dla Was dobry i znamienny, ponieważ pokonacie własne ograniczenia i wyskoczycie w światło dnia. Dziękuję. I teraz jeszcze ryby. Pozostały rybom wybieram oczywiście swoje karty jak zwykle. No, dla ryb piękne. Ryby chyba zebrały najlepszą kartę. Karta opieka, róg obfitości oraz karta litość. Pomoc. Tutaj jest bardzo duża pomoc otoczenia. Gdziekolwiek się znajdujecie, czy są to relacje biznesowe, czy też jeśli jesteście artystami, celebrytami, wiadomo, znajdujecie się tu bardziej jesteście wolnymi strzelcami, ale tym razem otoczenie bardzo życzliwe i ściągniecie ku sobie ten róg obfitości przysłowiowy, bo przecież jeśli o coś prosimy, to to otrzymujemy. Róg obfitości jest nie tylko w korespondencji ze sprawami materialnymi, ale też z rozwojem duchowym. Tu jest być może wejście w wyższe energie duchowe, lepsze zrozumienie świata, a tym samym większy spokój duszy, bo jeśli przychodzi zrozumienie, przychodzi świadomość, to przychodzi także spokój duszy. I karta litość, tu znowu jest pomoc, bardzo duża pomoc otoczenia i też spotkanie bratniej duszy i też takie dobre energie, takie poczucie jak w domu, jak w jakimś w otoczeniu przyjaciół, w otoczeniu tam, gdzie nie ma wrogów. To właśnie jest ta karta litości. To może dotyczyć wszystkich płaszczyzn, to może relacji biznesowych, zawodowych. Poczujecie, że faktycznie czujecie się dobrze, jesteście w tym miejscu, o którym marzyłyście, drogie ryby. I jeszcze anioł dla ryb, anioł, tu, jaki to anioł? Och, anioł stróż, to jest anioł as, ponieważ nawet jeśli sobie wybierzemy anioła stróża do góry nogami, tu nie ma pozycji odwrotnej. Idziecie dobrą drogą, dobre ryby. Liczcie na to, że los wam pomoże, że zyskacie to, czego pragniecie. Tu sprawy biznesowe, uczuciowe, zawodowe, zmiany pracy, wejście, przejście do innej pracy, otrzymanie kontraktu, to wszystko jest dla was możliwe. Drogie ryby, dziękuję, Ella Selena.